Trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Słubicach rozpoczął się od solidnej dawki zimowych emocji. Nad jeziorem w Sułówku spotkali się miłośnicy morsowania, którzy wspólną kąpielą dali symboliczny start całodziennemu graniu z WOŚP.
To jest niesamowita atmosfera, wszyscy się cieszą, uśmiechają, endorfiny chyba eksplodują ponad wodę. Rewelacja, naprawdę ta akcja jest taką akcją rozpoczynającą, wszyscy potem się ogrzeją i do Collegium Polonicum.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, zwłaszcza na lodzie, w lodzie i w wodzie, to jest to, co scala ludzi. Spokojna atmosfera, przyjemny wigwam, ogniska, kiełbasy, ciasta i wszystkie inne rzeczy, na które możemy sobie tutaj pozwolić, pozwolą nam cieszyć się tym dniem.
Kolejnym punktem finału była tercja na lodowisku Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Sportowa rywalizacja i dobra zabawa połączyły uczestników w jednym celu, by razem dołożyć swoją cegiełkę do wspólnej zbiórki.
Siema wszystkim, słuchajcie, dzisiaj Słubicki Ośrodek Sportu i największa ślizgawka w Słubicach gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Za wrzutę do puszki mamy półtorej godziny e, świetnej zabawy, e, trochę aktywności, ale przede wszystkim, słuchajcie, otwieramy dzisiaj nasze serca i gramy dla naszych zdrowych brzuszków, słuchajcie, także gorąca atmosfera, Słubicki Ośrodek Sportu, największa ślizgawka i WOŚP. To jest dobry duet. Trzymajcie się.
Jak tam się bawimy?
Dobrze.
A co to dzisiaj za dzień jest w ogóle?
Nie, ja nie mówię, że niedziela, ja wiem, że niedziela, ale ogólnie tam na, na, na czapeczce coś tam masz takiego.
No nie. Eee, z Wielkiej Orkiestry.
Okej, super, super. No i a wiesz, na czym polega w ogóle ten dzisiejszy dzień, co to się robi, dla kogo i tak dalej?
Nie.
Nie, a przecież ci tłumaczyliśmy.
A tata wie, tata wie i mama.
Tłumaczyliśmy jej, że dzięki nim ona się urodziła.
A, no.
Ona dalej jest z nami.
No.
No, no to brawo, brawo. Dlaczego pani tu dziś przyjechała?
Mm, Moja córka bardzo lubi jeździć na łyżwach.
A co to za dzień w ogóle dziś jakiś wyjątkowy, szczególny, taki zwykły?
Ym, Dzień Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Nieodłącznym elementem finału WOŚP w Słubicach był jubileuszowy dwudziesty bieg Policz się z cukrzycą. Na starcie stanęli zarówno doświadczeni biegacze, jak i amatorzy, udowadniając, że liczy się każdy krok i każda forma wsparcia.
Słubicki Ośrodek Sportu na prośbę Komitetu Organizacyjnego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy od razu po prostu przyjął propozycję wspólnego, wspólnego świętowania. Akurat nie na stadionie w sposób aktywny, licz się z cukrzycą. Bardzo się cieszymy, bo ponad sto startują, startujących osób. Jest to po prostu walka, ale i jednocześnie do, dołożenie się nas i wszystkich uczestników do wielkiego finału Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym bardziej cieszy nas, że to jest praktycznie pierwsza, pierwsze wydarzenie na stadionie po remoncie i z tego się bardzo, bardzo cieszymy. Jeszcze raz świętujmy wszyscy razem, cieszmy się z tego, że możemy pomagać innym.
Po sportowych emocjach ruszyliśmy z naszą kamerą na ulicę miasta, gdzie kwestowali wolontariusze. W tym roku w bardzo odmłodzonym składzie.
Pierwszy, drugi, trzeci, piąty, który raz zbieracie?
Yy, znaczy ja tutaj pierwszy.
Pierwszy?
Ja chyba drugi.
Drugi, no to ładnie, ładnie. E, a powiedzcie mi, jak ludzie reagują, w ogóle jak ludzie chętnie wrzucają coś do puszek?
Znaczy no, teraz y, na razie się jeszcze nic nie dzieje, ale... No, no zacznie.
Ale zacznie się dziać. Hmm? A ty co sądzisz?
Na razie jeszcze ten, nie wrzucają, ale pewnie za niedługo będą, będzie więcej osób na pewno. Czy uważam, że należy pomagać ogólnie ludziom i no bo na przykład warto być w jakichś służbach czy coś, bo to ten naprawdę potrzebne dzisiaj.
Zbierasz pierwszy, drugi, trzeci, piąty raz?
Nie, pierwszy raz dzisiaj.
Pierwszy raz. A czemu się zdecydowałeś na zbieranie?
No bo jak ja jestem w ochotniczej straży, to poprosili, żebym zbierał, no to...
Poprosili, ale tak bez wahania mówisz, będę.
No będę.
Jasne. E, a powiedz mi, jak ludzie reagują? Ruszyłeś już, czy dopiero ruszasz?
Nie, już ruszyłem, już prawie połowę mam.
Wow, połowę, no to brawo. E, a ludzie chętnie wrzucają coś do puszki?
Chętnie, chętnie. Po, podchodzę do nich i daję właśnie do puszki.
No. Jeszcze ostatnią rzecz powiedz, a propos pomagania coś, dwa, trzy słowa. Warto, nie warto, dlaczego?
No warto na przykład, e, jak rodzinie warto pomagać, chorym osobom w szpitalu na przykład, e, żeby wyzdrowieli.
Hmm? A który raz zbieramy?
Czwarty.
Czwarty raz, a taka wewnętrzna motywacja, dlaczego?
Bo lubię. <laughs> Tak po prostu lubię.
Mhm. Um, a ludzie jak reagują? Generalnie na mundur yy, strażacki reagują na pewno bardzo dobrze, ale ogólnie na samą zbiórkę?
Też bardzo dobrze reagują, przychodzą, uśmiechają się. Jest bardzo miło. No jestem zadowolona, warto jest pomagać, to jest bardzo duży sens w życiu, pomagając innym, bezinteresownie oczywiście.
Pierwszy, drugi, piąty, dziesiąty raz? Zbieracie?
Pierwszy.
Pierwszy raz. E, skąd decyzja? Dlaczego? Coś tam wam mówicie, kurde, warto coś?
Nie, szkoła, pro, szkoła szukała, to też, też chciałyśmy.
I punkty dodatkowe są z zachowania też.
No to ja też bym się zapisał wtedy. A powiedzcie mi, jak ludzie reagują w ogóle? Pozytywnie, negatywnie?
Pozytywnie.
Pozytywnie, no.
Mhm. No i może dwa, trzy słowa o pomaganiu. Warto, nie warto, o co chodzi?
Moim zdaniem warto, no bo to jest dla dzieci też, nie? I no tak po prostu.
A ty co sądzisz?
No, warto pomagać, tak?
Moi drodzy, to ja już nie wiem, trzydziesty czwarty raz?
<laughs> Nie, no tak to nie. No ja osobiście już sporo, ale nie wiem, czy to się nadaje do kamery, bo to już tak pół życia.
Hmm?
E, a córki, Iga od czternastu lat, Emilka jest pod sceną od osiemnastu lat. E, także no kwestujemy do końca świata jeden dzień dłużej.
No dobra, taka wewnętrzna motywacja, dlaczego?
Myślę, że pomaganie e, jakby daje nam powera, daje nam możliwość e, naładowania baterii, e, tego fajnego humoru na następny rok.
Mhm. A jak ludzie reagują w ogóle? Pozytywnie? Jak to wygląda?
E,
Ba- dużo y, osób chodzi i daje. Y, bardzo uśmiechnięci są szczęśliwi.
Super. A o samym pomaganiu coś powiecie? Dwa, trzy słowa. Warto, nie warto, dlaczego?
No oczywiście, że warto. Sami mieliśmy jakby namacalny dowód na to, że też dobro do nas wraca i no niestety, ale na szczęście korzystaliśmy czy to w Słubicach, czy w Zielonej Górze w szpitalu ze sprzętu, który miał serduszka nalepione na siebie, czyli był tak naprawdę właśnie z tych pieniędzy, które tu zbieramy, był zakupiony i przekazany szpitalom. Więc tak naprawdę no po to właśnie tu jesteśmy, marzniemy, ale mamy gorące serca dla was, więc zapraszamy z uśmiechem.
Który to wasz start wolontariacki? Pierwszy?
Pierwszy raz.
Pierwszy.
Pierwszy raz. A dlaczego się zdecydowaliście?
Mm, jakoś tak wyszło.
No, chcemy pomóc.
Tak. Chcę po prostu pomóc dzieciom, jak można.
A powiedzcie, ludzie chętnie wrzucają, jak to wygląda?
Mm, Tak, raczej chętnie.
Tak. Za bardzo nie spotykamy takich ludzi, co nas krytykują, mówią e, niefajne rzeczy, tylko takie mi- miłe.
Miłe. Mhm. Powiedz mi, to pierwszy raz zbierasz, czy już któryś raz?
E, tak, pierwszy raz w tym roku.
Mhm.
Tak.
No, w tym roku na pewno, ale w ogóle?
Tak, ogólnie te, tak.
Pierwszy raz. A powiedz mi, a dlaczego się zdecydowałaś?
E, w sumie to po prostu lubię pomagać innym i tak po prostu jakoś, po pro- no, serce mi podpowiedziało, że po prostu bym chciała pomóc.
Mhm. Jasne.
Tak.
A powiedz mi, jak ludzie reagują? Pozytywnie, negatywnie, jak, jak to odbierasz?
No, pojawiły się e, komentarze na przykład, że żebraje, żebra, ż- żebranie czy coś w tym stylu, ale tak to to ludzie normalnie podchodzą, dają pieniążka, serduszko oczywiście.
Mhm. I coś może o pomaganiu powiedz, czy warto, nie warto, dlaczego?
No, warto, zawsze warto, nieważne, nawet taki mały czyn zawsze jest dobry po prostu, zawsze.
Kolejna część finału odbywała się w auli Collegium Polonicum w Słubicach. To właśnie tam trwała część artystyczna, występy lokalnych artystów oraz licytacje, które tradycyjnie przyciągnęły wielu darczyńców.
Zaczyna ludzi przybywać, na zewnątrz grają D J-e, na zewnątrz mamy wielkie grillowanie.
E, widzimy licytację, tam byłem chwilkę, widzę, że różne stroje na scenie. E, jak tam do tej pory jakieś kwoty mocne padały?
Cały czas tutaj my kontrolujemy te kwoty. Są kwoty, które przekraczają pięćset, sześćset, siedemset złotych, ale najważniejsze, można powiedzieć nie najważniejsze, ale najbardziej wartościowe licytacje dopiero przed nami i wierzymy w to, że tutaj nasi prowadzący będą w stanie je wylicytować za najwyższą kwotę.
Czy pan odpowie na te tysiąc sto dwanaście? Pan odpuszcza tysiąc sto dwanaście po raz drugi. Czy ktoś odpowie na te tysiąc sto dwanaście, tysiąc sto dwanaście, tysiąc sto dwanaście? Czy my możemy uznać, że ta kwota jest ok?
Tak!
tysiąc sto dwanaście wygrywa Zapraszamy serdecznie.
trzeci! Zapraszamy
Brawa dla wszystkich, kochani.
Odczucia są jak najbardziej pozytywne, jest e, świetna energia. Mamy bardzo dużo ludzi, którzy są zainteresowani, którzy przychodzą. Kolegium tętni życiem i ogromne podziękowania zarówno dla Uniwersytetu Adama Mickiewicza, dla Kolegium Polonicum, które nam udostępniło tą przestrzeń za darmo. Ogromne podziękowania dla wszystkich instruktorów, artystów, wolontariuszy, nowego szefa sztabu Dawida Magdulskiego, który wykonał naprawdę genialnie swoją robotę, dużo pracy, bo aktywizował, że tak powiem, całą naszą społeczność, całe nasze środowisko już prawie dwa miesiące przed tym dzisiejszym finałem. Mamy bardzo dużo aukcji. Cieszymy się, bo to jest taki wyjątkowy czas, w którym każdy otwiera swoje serce i każdy może do tej puszki wrzucić parę złotych, co tak naprawdę później zmienia, zmienia naszą rzeczywistość, zmienia nasz świat.
Szukając wolontariuszy w mieście widzieliśmy sporo osób, które są pierwszy raz, sporo młodych osób. No, w tych czasach to jest chyba sztuka pozyskać ludzi.
I o tym mówiliśmy również w Państwa telewizji, z czego wynikała ta zmiana. Chodziło o to, żeby dotrzeć do tej młodej, e, młodego odbiorcy, do tego młodego człowieka, by pokazać, jak ważną rzeczą jest wolontariat. E, Dawidowi się to udało z całym sztabem. E, mamy czterdzieści pięć osób, które są zarejestrowane i chodzą z puszkami. Do tego ponad setka ludzi, która tak naprawdę jest w tym zapleczu technicznym, jeśli tak to można określić. Więc to jest wyjątkowy czas, bo Słubiczanie pokazują, że potrafimy się zjednoczyć w jednym momencie przy takiej inicjatywie, jaką jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a WOŚP łączy, a nie dzieli i to nas, i o to chodzi w tym wszystkim.
Wyżej, wyżej! Można wstać, słuchajcie! Można wstać, tak jak Agnieszka wstała.
Pięknie, dziewczyny.
Uwaga, wszyscy razem.
Dzieje się, dzieje, a dzieje od samego rana i od wczoraj zbieramy i chodzimy. Już wczoraj kwestowaliśmy, było przyjemnie i miło i ludzie bardzo chętnie otwierają swoje serca, bo najważniejsze to to, żebyśmy wspólnie, wspólnie zrobili coś. Dla mnie hasłem dzisiaj tego trzydziestego czwartego finału jest to: otwórz serce, wyrzuć hejt, bo to jest najważniejsze, żebyśmy, jeżeli chcemy, to pomagali, jeżeli nie, to nie przeszkadzali. Bardzo prosto, nie trzeba więcej tak naprawdę, ale ludzie mają, z tego co widziałam, wielkie serca, licytują, e, oglądają, cieszą się, także to jest naprawdę bardzo pozytywny dzień i do końca świata jeden dzień dłużej.
To prawda. E, widzimy, że na scenie y, licytacje odbywają się w najróżniejszych strojach. E, to wszystko jest po prostu mega, mega zabawą jednocześnie.
To musi być zabawą. E, tak naprawdę nie traktujmy tego naszego życia i codzienności bardzo poważnie. Czym więcej radości w nas, uśmiechu, tym i wszystkich innych też do siebie przyciągamy. To widać, to widać przy licytacjach, kiedy rzeczywiście i my się uśmiechamy, my z tego mamy radochę, ludzie otwierają serca i portfele, a to wszystko dla naszych dzieci i dla ich brzuszków.
Jednym z najważniejszych momentów tegorocznego finału była specjalna wpłata w wysokości piętnastu tysięcy złotych. Kwotę tę na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przekazał prezes Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Tomasz Pisarek.
No dzisiaj zmieniliśmy formułę. Do tej pory przez wiele lat licytowaliśmy różne rzeczy. Tak jak w ubiegłym roku była to koszulka Borussii Dortmund z podpisami pracowników, przepraszam, zawodników, to w tym roku inna formuła. Zarówno w Kostrzynie, jak w Słubicach przekazaliśmy czek na piętnaście tysięcy złotych, co daje sumę łącznie trzydzieści tysięcy. Myślę, że od czasu do czasu możemy zmienić trochę zasady gry. Włączamy się w tą cudowną akcję. Tak jak mówiłem już dzisiaj, dwa przecinek sześć miliarda złotych od początku istnienia orkiestry. To potężna kwota, to osiemdziesiąt tysięcy urządzeń medycznych przekazane szpitalom. Dołożymy do tego tą malutką cegiełkę.
trzydziesty czwarty finał, to co to będzie na trzydziestym piątym?
Będziemy myśleć, może w jakiś sposób Państwa znowu zaskoczymy, może dobierzemy znowu inną formułę.
Hojność darczyńców, zaangażowanie wolontariuszy i aktywność mieszkańców sprawiły, że trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Słubicach po raz kolejny udowodnił, jak wielką siłę ma lokalna wspólnota działająca razem.
Finałowym akcentem wydarzenia było tradycyjne światełko do nieba, symbol wdzięczności, nadziei i solidarności. Natomiast po występach i podsumowaniach okazało się, że w słubickim sztabie padł kolejny rekord zbiórki. Kwota sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt sześć groszy, a do tego dojdą jeszcze aukcje na Allegro, które na moment przygotowania materiału filmowego przekraczały kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych.